Cześć, mam dla Was wszystkich pewną informację, ale zanim do niej przejdę, to chciałbym przypomnieć tym, którzy wiedzieli bądź wiedzą, oraz tym, którzy nie wiedzą, to chcę powiedzieć, że 3,5 roku temu miałem bardzo poważny wypadek. Poskładano mi kości w szpitalu w czasie operacji. No i po wyjściu ze szpitala dochodziłem jakiś czas do pewnej sprawności. Było nawet całkiem sensownie. Wznowiliśmy później treningi po pewnej przerwie, kiedy dochodziłem do siebie. No ale muszę powiedzieć, że niestety, ale nadszedł taki moment, w którym moja niepełnosprawność, bo ją posiadam, wzięła nade mną górę. Na przełomie maja i czerwca tego roku reaktywowałem zajęcia po tej przerwie covidowej i niestety po tych zajęciach czułem się dość źle, albo nawet powiem bardzo źle. Chwilę później byłem na kontroli u ortopedy. Lekarz prowadzący stwierdził jedno: jeżeli nie chcę mieć operacji powtórnej na jedno i drugie biodro, bo tu jest problem, to powinienem przerwać prowadzenie zajęć aikido, uprawianie sztuk walki. No i z żalem chcę Was poinformować o tym, że jednak podjąłem decyzję o zamknięciu klubu. Także zajęć w miesiącu wrześniu, za miesiąc, w wrześniu 2021 już nie wznowię. Klub całkowicie zamykam. Nie ma sukcesora, który by to poprowadził po mnie. Także tak jest życie. Zaczęło się coś, coś się skończy. Co dalej? Wszystkich tych, którzy chcą ćwiczyć aikido dalej, to zachęcam, żeby to robić. Skupić się na formach zewnętrznych, na treningu sztuki walki jako takiej, przewroty, pady, techniki itd. W związku z tym polecam klub Adama Łapińskiego, który jest w Starosielcach. Klub się nazywa Chobukan. Chobukan, dobrze mówię.
Instruktor naprawdę dobry, z bardzo dobrą bazą lokalową, mata, infrastruktura cała, szatnie i tak dalej. Także zachęcam Was do pójścia do tego klubu. Jeszcze z Adamem tego nie konsultowałem, ale myślę, że się nie pogniewa o to. Gdyby ktoś z Was chciał ćwiczyć nieco ostrzej niż w aikido, to polecam jutsu. Mówię jutsu, bo nie wiem, jakie to jest <laughs> jutsu, choć ćwiczyłem. Klub prowadzony przez senseja Zbigniewa Struka. Klub Shobukai, też do odszukania w internecie. Ja tam później na dole umieszczę linki do stron internetowych, także znajdziecie namiary na te kluby. W klubie Shobukai ćwiczy się zdecydowanie inaczej niż w Aikido, ale ta baza, która jest w Aikido, świetnie współgra z tamtymi technikami, bo Aikido przecież z tego, co tam ćwiczą, w zasadzie wyszło, więc komplikacji, problemów z zaadaptowaniem technik nie będzie na pewno. No, podziękować chciałbym jeszcze na koniec. Przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które zaufały mi. Wszystkim uczniom, którzy przez te lata się przewinęli przez prowadzony przeze mnie klub w grupach dziecięcych, których było swego czasu bardzo dużo, w grupie młodzieżowo-dorosłej również tak samo. Dziękuję Wam wszystkim za Waszą obecność, za to, że wspólnie mogliśmy ćwiczyć, że nasze drogi się skrzyżowały, mogliśmy razem poznawać japońskie sztuki walki, budo. Dziękuję rodzicom dzieci, którzy zaufali dla mnie, powierzając swoje pociechy pod moją opiekę. To było przeżycie, prowadzenie zajęć dla dzieciaczków. Im młodszych, tym większe. To żywioł trudny do opanowania. Zrobienie zajęć, które będą interesujące dla dzieci, zabawne, rozwojowe i bezpieczne przede wszystkim. To jest trudna sztuka. Co jeszcze? Dziękuję moim mistrzom, którzy włożyli duży wkład w to, gdzie się znalazłem. Zacznę od tyłu, czyli od czasów współczesnych, w tył będę się cofał. Bardzo serdecznie dziękuję Aleksandrze i Tomaszowi Sowińskim z warszawskiego klubu Soto.
za wsparcie techniczne, wsparcie logistyczne, za to, że przyjeżdżaliście do mnie i do mego klubu na seminaria. Dziękuję Wam za to, że mogliśmy jeździć do Was na seminaria. Dziękuję za to, że też na obozy nasi uczniowie z naszego klubu mogli jeździć, że ja mogłem u Was na obozach być. Serdecznie Wam za to dziękuję. Dziękuję Wam za te takie bardzo ludzkie, bardzo serdeczne podejście do mojej osoby. Jestem za to Wam serdecznie wdzięczny, za wkład techniczny, za naukę, za to podejście. Drugą osobą, którą chcę wymienić, jest sensei Roman Hoffmann, który od końca lat 80. do początku lat 2000 prowadził mnie, prowadził nasz klub. Przyjeżdżał do nas na seminaria, myśmy jeździli tam do Warszawy na seminaria, do klubu Centrum Aikido Aikikai w Warszawie. To był bardzo dobry czas. Dziękuję senseju Romanie za to wszystko. Nie wiem, czy to usłyszysz, może usłyszysz. Jeśli tak, to tym bardziej dziękuję i pozdrawiam serdecznie za aikido, że mi dałeś te podstawy, senseju. Super, to był dobry czas naprawdę. Jestem wdzięczny za to niezmiernie. Jeszcze jedną osobę chciałbym wymienić. Jest to sensei Zbigniew Struk ze wspomnianego na początku tego wideo klubu Shobukai. Trafiłem pod opiekę senseja Zbigniewa Struka, kiedy miałem 15 lat. Dziś mam 51. To były niesamowite treningi, bo to było coś takiego, że bałem się iść na trening. Nie tyle co senseja, choć też trochę, ale szacunek przede wszystkim był wielki do mistrza. Nie wiedziałem, co mnie na tych treningach spotka, czym one się skończą. Tam powstał fundament tego, co robiłem przez późniejsze lata. Za ten fundament, senseju Zbigniewie, serdecznie dziękuję Ci. Twój wkład jest nieoceniony, bo mogłem poznać jeszcze inną stronę sztuk walki, że nie zawsze musimy iść wszyscy na herbatkę po treningu. Kto wie, o co chodzi, to wie. Sensei doskonale to zna, bo od niego to usłyszałem. Potem nasze drogi się rozeszły. Ja zacząłem ćwiczyć aikido, przerwałem trening jutsu, potem trochę wracałem, Sensei u nas przebywał na cyklu szkoleń w naszym klubie, także ja, senseju Zbigniewie, tobie też serdecznie dziękuję za wszystko, co od ciebie otrzymałem, za całość tej wiedzy, którą mi przekazałeś. Wielkie dzięki. Także już w tym momencie chciałbym się z wami pożegnać. Powiedzieć tylko tyle, że kanału na YouTubie nie kasuję, fanpage'a na Facebooku nie kasuję. Zostawiam to w celach pamiątkowych. Jeśli ktoś z Was będzie chciał stamtąd pobrać jakieś zdjęcia czy filmy, nie ma problemu, tylko nie publikujcie ich nigdzie samodzielnie, bez mojej zgody. Co jeszcze? Na koniec to już moja taka z innej beczki prośba, a raczej ostrzeżenie, żeby jednak nie zagłębiać się w duchową stronę kultury Dalekiego Wschodu. W mojej ocenie jest to bardzo niebezpieczne duchowo. Zachęcam do ćwiczeń fizycznych, tych zewnętrznych form. Te wewnętrzne formy odradzam. Jako chrześcijanin ewangeliczny, biblijny uważam, że one są dość niedobre duchowo. Mogą poprowadzić was w jakieś New Age. Moim zdaniem to jest niedobre. Ćwiczenie form zewnętrznych z wyraźnym oddzieleniem strony duchowej. Jak najbardziej. Polecam serdecznie. Jeśli ktoś z Was chciałby ze mną na ten temat porozmawiać, to ja zapraszam do kontaktu prywatnego. Czy to przez Facebook, czy jakieś inne kanały, jeśli macie do mnie dostęp. Także z mojej strony to by było wszystko. Dziękuję wszystkim, wszystkim jeszcze raz serdecznie. Trzymajcie się dzielnie, rozwijajcie się, nie tylko fizycznie, rozwijajcie się intelektualnie. Cóż, no, koniec, no. Taki jest finał. Może ktoś z Was będzie chciał matę kupić, bo jest do sprzedania. To zachęcam do kontaktu. Tylko warunek jeden. Wszystko kupujecie albo nic. Pozdrawiam Was serdecznie. Domo arigato i cóż, fajnie było. Czas się skończył. Trzymajcie się. Cześć.